Tutaj jest Balbinka, w takim stanie właśnie ją znalazłyśmy na tirze. Jest Chili, która zjadała własne odchody. Agatka zdeformowana totalnie. Lola pies z wypadku. Myszka z wrośniętą, nawet nie obrożą, a drutem w szyję. To jest Max na targu, z którego miał jechać prosto do rzeźni. Sara z połamaną miednicą i rozrywanym pęcherzem. Franuś z dziurą w brzuchu i zagłodzony piorunek.
To zaledwie kilka przykładów okrucieństwa człowieka. Gdyby nie szybka interwencja, zwierzęta te byłyby prawdopodobnie skazane na śmierć. Marta i Jola z Fundacji Kraina Zwierząt ratują bezdomne czworonogi, leczą je i znajdują im nowe domy. Mimo że mają pod opieką ponad 50 zwierząt, to los azylu stoi pod znakiem zapytania. Czy zostanie zlikwidowany, a zwierzęta będą zmuszone się przeprowadzić? I jeśli tak, to dokąd? Zdaniem fundacji wszystkie plany pokrzyżowała inwestycja, w ramach której tuż obok gospodarstwa ma powstać lotnisko.
Zuzia, muszę znaleźć trawokuleczki dla ciebie. Poczekaj. Jeżeli przyszłoby do tego, że musiałybyśmy się stąd wyprowadzić, że przyjdzie ktoś i powie nam, że proszę opuścić, załóżmy, to miejsce, bo tutaj będzie port, prawda? To mogę śmiało powiedzieć i z pełną odpowiedzialnością, że poszłabym z tymi zwierzętami pod most.
Fundacja dzierżawiła gospodarstwo od prawie 5 lat. Jednak, gdy nastała pandemia, właścicielka terenu postanowiła sprzedać działkę. Zgodnie z umową azyl miał prawo pierwokupu, a cena sprzedaży została ustalona na 150 tysięcy złotych. Nie mając takich środków, fundacja zorganizowała aukcję. Dzięki darczyńcom udało się uzbierać całą potrzebną kwotę.
Wydawało się, że wszystkie dokumenty są, żebyście mogły wykupić tę nieruchomość.
Tak, dokładnie.
No i niestety kilka dni później znalazłyśmy w skrzynce ulotkę datowaną na 2 sierpnia 2021 roku, z której wynikało, że od 31 lipca obowiązuje tak zwane rozporządzenie obszarowe. I ze zgrozą zobaczyłyśmy na mapach, że najprawdopodobniej nasza działka znajduje się na planach przyszłej inwestycji portu lotniczego.
Bo rozumiem, że z tej ulotki wynika, że prawo pierwokupu w tej chwili ma ten port
Tak, tak.
Tak,
komunikacyjny.
Centralny Port Komunikacyjny.
tak.
Wcale nie wy.
Niestety nie my.
Centralny Port Komunikacyjny to więcej niż lotnisko. To nawet więcej niż sieć nowych dróg i kolei. CPK to najważniejsze narzędzie inwestycyjne Polski do walki z kryzysem gospodarczym.
Centralny Port Komunikacyjny to największa rządowa inwestycja. Gigantyczne lotnisko między Warszawą a Łodzią ma obsługiwać nawet 100 milionów pasażerów rocznie. Planowana jest także nowa kolej i autostrady. Do tej pory jednak nie wiadomo, jaki dokładnie teren obejmie inwestycja, kiedy się rozpocznie i ile domów zostanie przeznaczonych do wyburzenia.
Witaj na infolinii Centralnego Portu Komunikacyjnego. Miło nam, że do nas dzwonisz.
Jesteś pierwszy w kolejce.
Komunikacyjny, dzień dobry.
Dzień dobry panu. Moje nazwisko Jolanta Deńca. Ja dzwonię z Fundacji Kraina Zwierząt i ja bym chciała zapytać, jaka jest w tej chwili nasza obecna sytuacja?
Po prostu muszę się skontaktować z opiekunami, zlokalizować, dowiedzieć się i wtedy będę po prostu wiedział więcej.
Ja pana rozumiem, tylko no, wydawało mi się, że na infolinii uzyskam jakieś informacje, przynajmniej ogólne.
W tej chwili jestem przed, szczerze mówiąc, po prostu niedziałającą bazą danych, dlatego proszę o godzinę. Zadzwonię, powiem pani wszystko dokładnie w ciągu godziny.
Mimo zapewnień nikt z pracowników infolinii Centralnego Portu Komunikacyjnego nie skontaktował się z fundacją. Chcieliśmy zapytać, dlaczego panuje taki chaos i jaka przyszłość czeka podopiecznych azylu.
Gdzie te zwierzęta mają pójść?